Poniedziałek, jedenasty dzień wyprawy, koło ósmej. Przyszliśmy z nowego kempingu windsurfingowego Habenda. O siódmej dwadzieścia, siódmej czterdzieści idziemy się do Białogóry, trzydzieści trzy kilometry. Po drodze jakieś wioski kluczymy. Potem wychodzimy do lądu, do wybrzeża. Idziemy lasem, znów wybrzeża, jest większy miasteczek Lubatów, a potem już Białogóra. A to takie wioseczki po drodze. W nocy troszkę popadało i znowu lampa. Tak, to, tak, to jest szlak nadmorski. Gdzieś przez łąki jakieś się przedzieramy. Wśród pól. A raczej na użytku, bo to już brzoski zaczynają rosnąć. Zaraz buty będą mokre. Tutaj buty, skarpetki. No ale pewnie na asfaltach wyschną. Dzisiaj taki mieszany odcinek i otwarte przestrzenie, czyli w słońcu i trochę w zieleni. Czyli mam nadzieję w cieniu. Super by było, jakbyśmy do Białogóry na szesnastą dotarli. Idealnie by było. No, trzeba się już wyprać. Czas na prognozę pogody. Odpuściliśmy pranie, bo by i tak nie wyszło. Na szczęście wyschło. Rzeczy rozwieszone w świetlicy na kempingu Habenda też do końca nie wyschły, mimo że tam jest cieplej trochę niż na zewnątrz i bardziej sucho. No więc tak, dzisiaj będzie dużo prania. By wyschło.
Z jednej strony stara stodoła, chyba, albo jakiś skład zboża. A tutaj jakiś pałacyk. Całkiem pokaźny. No i znak był ranczu Ulinia. Więc po gmina. Gdzieś w oddali z lewej strony słychać było zachowujące się żurawie, no ale ich nie widzieliśmy. A tu wielgachna łąka, pastwisko. No i taka długa prosta. Idziemy w kierunku Stilo, gdzie będzie, zdaje się, bardzo ładna latarnia morska. Może uda się wejść na nią. Jeśli będzie otwarta, nie będzie ludzi. Fajnie by było chociaż na jedno wejść. Cześć, Ptaszku. Jesteśmy na terenie obszaru chronionego Mierzeja Sarbska. Tak naprawdę nie, samej, nie na samej Mierzei, czyli części lądu dzielonej, znajdującej się pomiędzy morzem a jeziorem Sarbsko, tylko na wschód od tego jeziora, czyli tak naprawdę w części śródlądowej, ale tak z zapasem na wschód został ten teren oznaczony, czy wyznaczony. No idziemy wśród lasów ciemno, całkiem przyjemnie. Za jakiś czas, mam nadzieję, dotrzemy do tej latarni Stilo. Sprawdziłem na mapce. Idziemy teraz na wschód w kierunku wioseczki, osady, bo to naprawdę malutki jest na mapie osetnik.
I potem zmieniamy kierunek na północ. Właśnie będzie niedaleko za osadnikiem latarnia Stilo. I potem dalej prosto czy na północ do linii brzegowej. No i potem w prawo dziabiemy linią brzegową, ale nie po plaży, tylko pewnie wśród lasu rosnącego wzdłuż do Lubatowa. Więc jedna z atrakcji dzisiaj po drodze już całkiem niedługo. No i tam pewnie przerwę zrobimy coś. Zjeść jakieś batoły, coś się upić. Może buła. A tutaj na Mierzei Sarbskiej, to jest zresztą Park Narodowy. To jak widać chyba też są przesuwające się wydmy. Latarnia Stilo w trzech kolorach Cesarstwa Prus. Czerwony, biały, czarny i zrobiona z płyt stalowych i kształtowników skręconych śrubami. trzydzieści trzy metry wysokości. Wchodzimy na latarnię. Nie ma kolejki. Trzeba korzystać. Nie wiem, czy jeszcze na może się wejdziemy. O, widać tu od wewnątrz tą konstrukcję z płyt stalowych skręcanych śrubami. Tam chyba jest ten łuczek, jeżeli nie ma widoczności, żeby dźwięk.
No, widok z góry bardzo fajny. Widać, jakie ładne jest nasze morze. I okolice też. Teraz około osiem kilometrów mamy czternaście na liczniku, czyli około dwudziestu dwóch. I powinno być Lubartów. I tam pewnie, no może wcześniej przerwa na bułę, jakąś kolę, kolę na pewno. I druga rzecz, no trzeba będzie jakąś kanapkę zjeść. O Jezu, regeneracyjną, żeby uzupełnić kalorie i doczłapać do Białogóry. No to będzie wtedy dwadzieścia dwa kilometry trasy. Akurat, chociaż wcześniej też mogą być. Może być jakaś fajna miejscówka z widokiem, jak będziemy teraz szli wzdłuż brzegu, to akurat można się zatrzymać, zjeść, pokontemplować. Idziemy dalej, gdzie się całkiem dobrze. Nie jest aż tyle otwartych przestrzeni, raczej właśnie lasy, czyli mamy cień. Zaczął się fragment naszej trasy wzdłuż wybrzeża. Normalnie prowadzi tam w tym lesie po prawej. Natomiast postanowiliśmy przejść jeszcze kawałek plażą. No i wygląda na to, że jest całkiem fajnie, bo łagodny brzeg, szeroka plaża.
Można uciec przed falą. Piasek ubity. No, pewnie jakiś pożegnalny, może jeden z pożegnalnych fragmentów plażą. Pewnie nie będziemy szli długo, żeby się nie zmęczyć za bardzo, bo chcielibyśmy być na kempingu szybciej, żeby te nasze prania i inne czynności pod koniec dnia zrobić w rozsądnym czasie i pochillować. No i żeby zdążyło doschnąć pranie, więc zobaczymy, jak to będzie. Na razie idziemy kawałek, a potem będziemy szukać zejścia z plaży. Znowu idziemy ścieżką wzdłuż morza, po lodzie morza, Lubiatowo, Lubatowo, gdzieś ze trzy kilometry od nas, a potem po Lubatowie osiem kilometrów Biała Góra. Wygląda na to, że po dojściu do Białej Góry będziemy mieli dobry czas, czyli będzie dużo czasu na różne rzeczy. Może znowu pójdziemy się wykąpać w morzu. Na pewno pranie muszę zrobić. No i obiad z dwóch dań. Będzie pewnie zupka najpierw, a potem wieczorem kolacja, czyli coś grubszego, żeby zaopatrzyć się w energię na jutro. Jutro bodajże trzydzieści pięć albo trzydzieści siedem kilometrów. Jutro kończymy czerwony, nadmorski i zaczynamy niebieski od Żarnowca w kierunku Helu. W Lubatowie przerwa na coś zimnego z puszki i mokre. No właśnie tak to wygląda, jak się troszkę bliżej podejdzie. Pięknie. O, a z przodu już widać ludzi, więc pewnie się do Lubatowa, w zasadzie plaży, która jest najbliżej Lubatowa, znajduje, bo ścieżka będzie odbijała w ląd z powrotem do Lubatowa. No i tam szukamy sklepu jakiegoś z zimnymi napojami.
Zdaje się, że jesteśmy już w Lubiatowie. Idziemy znaleźć sklep, sklep spożywczy, powinien być przy trasie. A co najważniejsze, na liczniku zegarka już jest niecałe dziewięćdziesiąt dziewięć kilometrów. dziewięćdziesiąt osiem przecinek siedem. Jeszcze do dzisiejszego dnia trzy dni. Wyszliśmy z Lubiatowej. Była przy spożywczym przerwa na puszkę coli i loda. No i idziemy już chyba ostatnie jakieś pięć sześć kilometrów do Białogóry. Jeśli kalkulacje nie mylą. No i się zalogujemy na kempingu, chyba się Relaks nazywa. No i Białogóra w końcu. Zaraz tutaj gdzieś przy tej smażalni zdaje się w prawo. Gdzieś tu powinien być ten nasz kemping. Koniec dnia. Może nie zaczynają się przyjemności, nie licząc piwa, ale zdecydowanie mniej pracowity. Dzień zakończony.